Do sprzedania książki z tysiąc osiemset osiemdziesiątego piątego roku autorstwa Juliusza Słowackiego. Tutaj jest pieczątka Kostanecki. Nie wiem, o którego Kostaneckiego chodzi, ale osoba o tym nazwisku była również prezy-, wiceprezydentem Krakowa w okresie pierwszej wojny, tak zwanej Wielkiej Wojny. I tutaj mamy... Książki wymagają naprawy introligatorskiej. Są kompletne, ale część kartek jest luzem. Tutaj mamy pisma pośmiertne, wydanie drugie, znacznie pomnożone staraniem A. Małeckiego, tom drugi. Jeżeli chodzi o te pisma pośmiertne, to jest tylko drugi tom. Tak to wygląda. Wiadomo, z racji wieku strony są pożółkłe. Wymagają interwencji introligatorskiej. Tak się prezentuje brzeg. Na bok odłożymy. Tutaj kolejne. Tak wygląda okładka. Pisma Juliusza Słowackiego, tom trzeci. Tutaj żadnej pieczątki nie ma. Tutaj tych stron już więcej jest luzem. No i też z tysiąc osiemset osiemdziesiątego piątego roku wydanie z Lwowa. No tutaj więcej nawet tych stron luzem, to już tak wygląda w ten sposób. Książki te leżały w Balicach. Skąd tam się wzięły, nie wiem. W domu moich pradziadków. Po śmierci prababki w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku wziął je mój ojciec do mieszkania do Krakowa. Tak wygląda grzbiet. Tak wygląda z tej strony. Tutaj mamy tom czwarty tych pism. Również luzem kilka kartek. No i tutaj pokażę stronę tytułową. Tak to, tak to się prezentuje. Tutaj kolejna kartka luzem.
O. Także tu nic nie jest zatajone. Stan taki jak na, jak na nagraniu. Tak grzbiet wygląda. Następne. Który tom? Tom drugi. O. Brzegi tutaj już są poszarpane, postrzępione, o, w ten sposób. Tom drugi. Tak to wygląda. No i pokażemy grzbiet Lwów. Tutaj niestety takie ubytki są. No nie chcę się ostrość złapać. No i tutaj mamy tom pierwszy. Tutaj odchodzi grzbiet. Książka szyta, jak widać. O. Postrzępione strony. Tutaj więcej tych kartek luzem. To chyba najgorzej zachowany, zachowany tom. Tak wygląda. O, trafił się tak zwany ośli róg. Zaraz to odgniemy. No nie chce się. Dobra. Odgięte zostało. No cóż, cena do negocjacji. Można składać propozycje. Powiem tak, taniej jak w antykwariacie, no ale nie mniej niż ja sam bym w tym antykwariacie dostał. No nie, nie ukrywam. Zawsze mogę wziąć te książki i, i tutaj w Krakowie po prostu je sprzedać. W antykwariacie, nawet w tym, w tym sklepie Tezeusz, to jest taki duży antykwariat, nie tylko antykwariat, on różne książki sprzedaje, w tym i też takie właśnie pozycje starsze. No i tak wygląda ten tom pierwszy, najgorzej jest zachowany, jak widać. Ma sporo tych takich luźnych, postrzępionych kartek.
stron. Także zapraszam do sekcji komentarzy. No i jestem otwarty na propozycje. Dziękuję.